Wystartowaliśmy nowy sezon 2026-27. Na dzień dobry zgarnęliśmy Super Puchar Polski, a później na szybkości wygrywamy wysoko 4 spotkania z rzędu w Ekstraklasie. Dzięki czemu jesteśmy na fotelu lidera, ale z taką samą liczbą punktów jak będący za naszymi plecami Lech Poznań. Inauguracja sezonu za nami, pierwsze mecze w Ekstraklasie rozegrane, tak więc najwyższa pora nabrać porządnego rozpędu w tym siódmym sezonie naszej wielkiej przygody we Wiśle Kraków. Witam wszystkich bardzo serdecznie w 57. odcinku, w którym poza standardowymi spotkaniami w Ekstraklasie rozegramy niezwykle ważny dwumecz w walce o awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów. W pełnej gotowości czeka już na nas bułgarski Ludogorec Razgrad i trzeba mieć tylko nadzieję, że w pierwszym spotkaniu w Krakowie uzyskamy solidną zaliczkę przed rewanżem. Mamy połowę sierpnia, tak więc przed nami jeszcze 2 tygodnie letniego okienka transferowego. Nasz sztab pracuje intensywnie nad wzmocnieniami. Ale na początek i tak na rozgrzewkę, żeby nabrać wiatru w żagle, zagramy spotkanie w Ekstraklasie wyjazdowe z Piastem Gliwice. Wcześniej jednak sprawdźmy, co słychać i jak sobie radzą polskie kluby na arenie europejskiej. A tutaj mamy nie lada sensację i wielkie zaskoczenie. Oto bowiem Korona Kielce, a więc wicemistrz Polski, odpadając z eliminacji Ligi Mistrzów z Dynamem Kijów, wpadł w Lidze Europy na Lecha Poznań. Prawdziwe kurwa zaskoczenie. A tutaj nie było innej opcji. W dwumeczu z Kolejorzem przegrywa wysoko 1-4 i odpada z kolejnych rozgrywek, tym razem Ligi Europy. Co ciekawe, los na tym etapie kwalifikacji skojarzył ze sobą nie tylko dwa zespoły polskie, ale również dwa duńskie. No cóż, widać tak musiało być. No to wypada jeszcze spojrzeć na eliminację do Ligi Konferencji, a tutaj Cracovia bez większych problemów wygrywa wysoko aż 5-0 w dwumeczu z fińskim czym co? FC Ilves? Czy coś takiego. Natomiast niestety Raków Częstochowa musi uznać wyższość Rapidu Wiedeń i tym samym kończy zabawę w Europie. Trzeba przyznać, że dzięki ślepemu losowi w Europie dzieją się prawdziwe piłkarskie jaja, ale my już tymczasem wracamy do naszej ekstraklasy. Jesteśmy już w Gliwicach przed spotkaniem z Piastem. Przypominam tylko, że poza składem meczowym jest poważnie kontuzjowany Mladen Devetak i jego to w sumie jeszcze długo nie zobaczymy. Kontuzjowany jest również Ladislav Krejci, a na ławce rezerwowych usiadł Alarcon, wciąż w trakcie rehabilitacji. Nieważne jednak ile i jakie kontuzje, bo to spotkanie dla naszego Henia ma wymiar osobisty. Po drugiej stronie barykady na ławce rezerwowych usiadł już Michał Probierz, którego nasz Heniu nie darzy sympatią. Dlatego też tym bardziej się cieszymy wraz z naszym skromnym jakże menedżerem, bo gładko i wysoko wygrywamy z Piastem Gliwice. Właściwie to miażdżymy Piastunki, bo 5-0 To jest prawdziwa masakra. A bramki dla naszego zespołu zdobywają kolejno Kowalczyk, Stryjewski, Wiśniewski, Stryjewski i Widosawlewicz kończy tą strzelaninę. Kolejne łatwe 3 punkty, odskakujemy od drugiego Lecha Poznań, ale nasze spotkanie było pierwszym w tej kolejce i jak na razie jedynym, dlatego czekamy na reakcję Kolejorza. Wisła Kraków zwycięża zgodnie z planem i trudno się tutaj nie zgodzić, choć i w tym spotkaniu był taki moment niepewności, kiedy przy stanie 0-0 Piast Gliwice mógł objąć prowadzenie w tym meczu po strzale z rzutu karnego. Na szczęście wtedy nasz bramkarz Petrowicz popisał się klasową interwencją i obronił uderzenie Łabojki. A zawodnikiem, którego należy wyróżnić za to spotkanie, jest nasz Ronaldo. Ronaldo Kamara, który co prawda nie zdobywa żadnej bramki, ale zalicza aż 3 asysty. No i oczywiście nie trzeba było długo czekać, aż po naszego Michała Stryjewskiego zgłosi się kolejny zespół z poważną ofertą po francuskim FC Nantes. Tym razem do walki o naszą gwiazdę rusza niemieckie Bayer Leverkusen. Tym razem na stole leży ponad 45 milionów złotych, a kwota może wzrosnąć po spełnieniu określonych warunków różnych klauzul itd. itp. Do 76 milionów. Dodatkowo mielibyśmy procent zysku z następnego transferu w wysokości 30%. No dobra, spokojnie, to może zażądamy, ja wiem, ze 100 milionów, to się może przestraszą i odczepią. O kurwa, tego to się nie spodziewałem. No i proszę bardzo, Bayer Leverkusen składa te 100 milionów złotych, a dlaczego by nie? Dodatkowo jeszcze procent z następnego transferu 20. No i mamy. Właściciel Tomasz Jarzyński uznał, że grzechem byłoby odrzucić taką ofertę, no i po prostu zatwierdził tą propozycję. No i tyle w temacie. No wszystko pięknie, ładnie, tyle tylko, że my wcale tego Stryjewskiego nie chcemy sprzedawać, nawet za 100 baniek. Myśleliśmy, że zwyczajnie Bayer Leverkusen da sobie spokój. W tym momencie będziemy próbowali sprzeciwić się wobec tego transferu, no bo co nam pozostało? No i o dziwo zarząd przychylił się do naszej prośby o odrzucenie tego transferu, tak więc Michał Stryjewski wciąż jest zawodnikiem Białej Gwiazdy. Pytanie tylko, jak długo damy radę go jeszcze obronić? A przed nami już olbrzymie emocje, jak na tą chwilę to zmierzamy do najważniejszego meczu w tym sezonie. Pierwsze spotkanie barażowe o fazę grupową Ligi Mistrzów z bułgarskim Ludogorcem Razgrad rozegramy w Krakowie przy widowni 24 tysięcy. Spodziewamy się małej, zaledwie 40-osobowej grupy kibiców gości, tak więc Bułgarzy nie będą mieli tutaj dopingu. Jako że to spotkanie najwyższej stawki, to wytaczamy najcięższe działa. Będą grać wszyscy najlepsi i w najwyższej formie. Tak więc od pierwszej minuty wychodzimy w składzie personalnym. Na bramce oczywiście Petrowicz, dalej w obronie od lewej Tiru, Piątkowski, Stefanow, Lukacz. W środku pomocy Kamara i Wiśniewski, na skrzydłach Alarcon i Glisic i na ataku Malec, Stryjewski. No i już jesteśmy w szatni naszego legendarnego obiektu przy ulicy Reymonta przed pierwszym gwizdkiem sędziego oznajmiającym rozpoczęcie tego jakże ważnego dla nas spotkania. No to jeszcze spójrzmy gwoli formalności na skład Bułgarów. W bramce Tonew, dalej Mojsow, Stojanow, Iwanow, Mitrew, Kanew, Santana, Szopow, Jakimow, Higinio I Krajew. Niewątpliwie wszyscy teraz jesteśmy poddenerwowani. Nasz Heniu również wypił sobie jakąś tam melisę, ale trzeba powiedzieć sobie, że spokojnie. Wydaje się, że jesteśmy naprawdę nieznacznym faworytem w tym spotkaniu. Trzeba to tylko udowodnić na murawie. 18 sierpień, godzina 20 i pierwszy mecz barażowy o fazę grupową Ligi Mistrzów. Lukacz wznawia grę wyrzutem piłki z autu na wysokości pola karnego przeciwników. Glisic ma tutaj dwóch przeciwników, ale z linii końcowej do środkowej. Co tu się stało? Piłka ląduje w bramce, coś niewiarygodnego. To jest bramka samobójcza Tonewa, a więc jak się to wszystko rozpoczyna już w pierwszej minucie? Prowadzimy 1-0. Goście rozpoczynają grę wyrzutem piłki z autu. Jakimow przyjmuje futbolówkę, wycofuje do Szopowa, ten się rozgląda, posyła niebezpieczna piłka w polu karne. Jakimow będzie strzelał, ależ zablokowany w ostatniej chwili przez wracających naszych zawodników. Wszystko spokojnie. Jakimow przy piłce, ale zwolnił grę, szuka partnerów, podaje do Szopowa, ten wycofuje do Stojanowa, który zagrywa dalekie podanie, ale spokojnie Glisic zgrywa do Wiśniewskiego, ten bez namysłu rusza do przodu dynamicznie, podaje do Lukacza, ten ma dwóch przeciwników, zatrzymał akcję, wycofuje Wiśniewski do środkowej, Ronaldo zgrywa, Glisic strzela, no ale zbyt lekko. Tiru przy piłce, próbujemy ataku lewą stroną boiska, podaje do Ronaldo, ten zagrywa do Alarcona, który łamie tutaj akcję w kierunku pola karnego. Zatrzymał się, podał do Ronaldo, ponownie Alarcon, Alarcon próba strzału, ależ przepiękne uderzenie z pola karnego, ależ ta piłka poszybowała, gdzieś tam znalazła drogę, gdzieś przy spojeniu i mamy prowadzenie 2-0 w 44 minucie. Zawodnicy Ludogorca konstruują akcję ofensywną przed naszym polem karnym, ale tu się w to wszystko wmieszał Tiru, zagrywa daleką piłkę, Malec opanował z niemałymi problemami futbolówkę, już wycofał do Alarcona, Alarcon na pełnej szybkości wpada w pole karne, Wiśniewski strzela, piłka się odbija od słupka, pusta bramka, wybijają, no niewiarygodne, co tu się dzieje. Goście wznawiają grę wyrzutem piłki z autu, ale Tiru tu świetnie ustawiony, przecina to podanie i zagrywa do Dominika Malca, ten posyła na wolne pole na dobieg do Stryjewskiego, Michał wpada w pole karne, strzelasz, nie, szkoda, zbyt lekko. Pierwsze 45 minut za nami, jesteśmy niezwykle zaskoczeni, jak jednostronny przebieg ma to spotkanie. Prowadzimy 2-0, a mogło tu być nawet wyżej. Wydaje się, że kontrolujemy przebieg tego meczu i oby tak dalej. Druga połowa, ale Bułgarzy wciąż myślą o wywalczeniu korzystnego rezultatu. Tutaj Kanew, ale Ronaldo mu zabiera piłkę, już bezpośrednio zagrywa do Stryjewskiego. Ten rozgląda się, podaje na lewą stronę do Dominika Malca, który zbliża się przed pole karne, zatrzymał akcję, zwolnił, podaje do Alarcona, ten osaczony odgrywa. Dominik Malec, ależ pięknie huknął przy słupku, ta piłka wpadła, bramkarz próbował interweniować, ale był absolutnie bez szans, a my w tym momencie już prowadzimy 3-0, pięknie. Glisic przy piłce ruszył w kierunku środka boiska, ale jest tu atakowany przez Szopowa, traci na chwilę piłkę, Malec odgrywa, ponownie Glisic, przyspieszył, jest w polu karnym, strzela już mocno w słupek niestety. Iwanow posyła dalekie zagranie, jest tutaj Krajew w okolicach środka boiska, rusza do przodu dynamicznie, nasi zawodnicy się cofają, oszukany został Piątkowski, jeszcze tu drugi zawodnik został strzał po długim słupku, ale bardzo niecelnie. 66. minuta tego spotkania, jak na razie wszystko układa się zgodnie z planem. Ściągamy jednak słabo wyglądającego Kacpra Wiśniewskiego na murawie, w jego miejsce melduje się nasz kapitan Seba Kowalczyk, który będzie grał na środku pomocy.
Rozpoczynamy budowanie naszej akcji ofensywnej linii obronnej. Piątkowski podaje do Tiru, ten bez namysłu rusza lewym korytarzem boiska, zagrywa do Alarcona, ten odgrywa do Dominika Balca, który podaje do Kowalczyka. Stryjewski, Kowalczyk, Alarcon, ależ pięknie, och to strzelił, płaski, plasowany, mocny strzał przy słupku, mamy 4-0, ależ wspaniała akcja kombinacyjna na jeden kontakt. Malec przy piłce w środkowej strefie boiska, ale wycofuje do Ronaldo, ten podaje do Kowalczyka, który zagrywa do Alarcona, znajduje Stryjewskiego, ten zwolnił akcję, Glisic, pole karne, Stryjewski się przewraca, Glisic dopada do piłki, strzela, jakimś cudem ta piłka znalazła drogę do bramki, a więc jest 5-0 w 75 minucie, ależ akcja kolejna kombinacyjna. 81 minuta tego meczu, miażdżymy Ludogorec, ale jeszcze jedna zmiana, Glisic zmęczony, schodzi z boiska, w jego miejsce Widosawlewicz, który wędruje na lewe skrzydło. Koniec tego spotkania, ale że euforia, no wierzyliśmy, że wygramy tutaj ten mecz, ale że aż w takich rozmiarach 5-0 demolujemy Bułgarów, tego chyba się nikt nie spodziewał. Co prawda współczynnik expected goals ma się nijak do tych 5 strzelonych goli, ale już ta liczba strzałów 22 już jak najbardziej tak. Uf, teraz to już naprawdę możemy zupełnie na spokojnie odetchnąć i przyjrzeć się innym rozstrzygnięciom, a tutaj Borussia Dortmund sprawia niemiłą niespodziankę swoim kibicom, bo na własnym stadionie przegrywa z Feyenoordem Rotterdam 0-2, także przed meczem rewanżowym są już w niezłych tarapatach. Ale dla nas to jest średnio istotne, bo dla nas najważniejsze jest to wielkie i wspaniałe zwycięstwo 5-0 z bułgarskim Ludogorecem Razgrad, które w gruncie rzeczy zapewnia nam już chyba awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów, bo chyba nikt się nie łudzi i nikt nie przypuszcza, żebyśmy mogli roztrwonić tak wielką przewagę. Jeszcze oczywiście nie sposób nie wyróżnić lokomotywy naszego zespołu, a więc Angela Alarcona. W tym spotkaniu 2 gole, asysta, nota końcowa aż 9,70, naprawdę wielkie, wielkie brawa. No i mamy ciąg dalszy zażartej walki o naszego Michała Stryjewskiego. Po odrzuceniu ofert francuskiego Nantes i niemieckiego Bayeru Leverkusen do akcji wkracza angielski Watford. Angole położyły na stole 72 miliony złotych, a kwota może wzrosnąć po uwzględnieniu oczywiście różnych bonusów i klauzul do ostatecznych 108 milionów. Ale przypominam, Bayer Leverkusen dawał nam na dzień dobry 100 baniek. Dlatego sam Heniu i cały sztab podjął decyzję o negocjacjach z Anglikami, ale oferta, jaką zażądali, jest objęta ścisłą tajemnicą i trudno powiedzieć, czy ujrzy światło dzienne. My jednak wszyscy kibice w głębi serca mamy nadzieję, że uda się uratować Michała dla Białej Gwiazdy, a jeśli ostatecznie będzie musiał odejść, no to rozumiemy, że za kwotę większą niż 100 milionów. No i już mamy jasność, jakich pieniędzy zażądał nasz Heniu za Michała, a Watford jest skłonne tyle zapłacić. 150 milionów polskich złotych po denominacji plus 20% z następnego transferu.
Taka suma leży na stole. Oczywiście po raz kolejny zarząd wziął sprawy w swoje ręce, no i cóż, zatwierdził tą ofertę. Ostateczna decyzja pozostaje zatem po stronie zawodnika, a my jesteśmy już tylko ciekawi, czy Michał postanowi kontynuować swoją karierę na Wyspach. Trzeba przyznać, że ten potencjalny transfer Stryjewskiego dość mocno podłamał morale w szatni, a i atmosfera w całym klubie stała się dość gęsta. Z jednej strony napływ tak olbrzymich pieniędzy do klubowej kasy z miejsca wywindowałby naszą Wisełkę do pozycji krezusów i milionerów polskiej rzeczywistości. Z drugiej strony strata takiego zawodnika jak Stryjewski ograniczy naszą siłę ognia co najmniej o połowę, jak nie lepiej. Dlatego krążą już plotki, że sztab już rozpoczął poszukiwania jego następcy. My jednak musimy się już skoncentrować na naszym następnym spotkaniu w Ekstraklasie, bo to nie byle jaki mecz, a wielki szlagier z Legią Warszawa. Nie może więc dziwić zatem, że nasz obiekt przy ulicy Reymonta będzie wypełniony po brzegi, a większość kibiców, którzy ustawili się w kolejkach pod kasami, odejdzie niestety z kwitkiem. Niewątpliwie dodatkowym smaczkiem tego spotkania będzie fakt, że to może być ostatni mecz, jaki rozegra Michał Stryjewski w Ekstraklasie. Na dodatek jaki przeciwko swojemu byłemu klubowi. No i mamy już oficjalną zapowiedź tego niezwykle emocjonującego szlagieru w naszej Ekstraklasie. Oczywiście jesteśmy zdecydowanym faworytem, a dodatkowo niesieni tym wielkim zwycięstwem z Ludogorcem Razgrad czujemy napływającą moc. Mamy oczywiście dwie absencje, kontuzjowani Mladen Devetak i Ladislav Krejci poza składem meczowym, ale o nich dobrze wszyscy wiemy. Zresztą obaj posiadają wartościowych zmienników. 22 sierpień, godzina 17:30, stadion imienia Henryka Reymana w Krakowie. Startujemy ten wielki szlagier Ekstraklasy. W wyjściowym składzie Stryjewski, na którego zwrócone są oczy wszystkich kibiców na stadionie przed telewizorami, no ale nie bez powodu. Legia w ustawieniu 4-2-3-1 na szpicy, ten kupiony za ponad 30 milionów Brandon Paul. Po pięciu kolejkach wojskowi z 11 punktami na trzecim miejscu. Fabiano wznawia grę wyrzutem piłki z autu do Pajączka. Ponownie Fabiano centruje piłkę w nasze pole karne, ale spokojnie, Stefano wybija, Malec przyjmuje piłkę i zagrywa dalekie podanie. Stryjewski zgrywa do Wiśniewskiego, ten posyła z powrotem o piłkę na wolne pole. Stryjewski, Michał, tak jest, strzela po długim słupku. Mocne, precyzyjne uderzenie i kto tutaj oczywiście otwiera wynik? No nie kto inny, tylko Michał Stryjewski. Wrzawa i szaleństwo na trybunach, wielkie brawa. Legioniści przy piłce próbują konstruować akcję ofensywną gdzieś w okolicach środkowej linii boiska, ale widać, że mają problemy ze sforsowaniem naszej linii obrony. Ależ niechlujne podanie, Alarcon przechwytuje piłkę i już dynamicznie ruszył na bramkę przeciwnika. Jest już w polu karnym, strzela, bo będzie 2-0, nie, piłka trafia w słupek, no to jest nieprawdopodobne. Jak to nie wpadło, no szok. Koniec pierwszej połowy, ale jak na tak prestiżowe spotkanie i o takim ciężarze gatunkowym, no to nie jest to zbyt efektowne widowisko. Najważniejsze jednak, że prowadzimy 1-0, a mogło tu być nawet wyżej, gdyby Alarcon precyzyjniej lobował bramkarza gości. No niestety. Zawodnicy Legii przy piłce już rozpoczynają swoją akcję od linii obrony, ale niedokładne podanie. Koroszec świetnie ustawiony, przerywa to zagranie. Alarcon, Wiśniewski do przodu, Stryjewski, Alarcon, Stryjewski, Alarcon podaje na prawą stronę do Koroszeca. Koroszec rusza do linii końcowej, dośrodkowuje, piłka pada do bramki, Stryjewski, No Michał Stryjewski, on jest nieprawdopodobny, to jest prawdziwa maszyna, co on tutaj wyprawia? Mamy 59. minutę tego spotkania, ale legioniści się nie poddają, próbują jeszcze odkręcić wynik tego spotkania, są przy piłce, próbują atakować. Bamba zagrywa na lewą stronę do Bolingoliego, ten w pole karne do Pajączka, ponownie Bolingoli dośrodkowuje w nasze pole, Pol strzela, ależ minimalnie chybia obok słupka. Koroszyc przy piłce, już ruszamy do naszego kolejnego ataku. Wiśniewski podaje na prawą stronę boiska do Alarcona, ten łamie akcję w kierunku środka boiska. Zagranie do Kowalczyka, ten do Ronaldo, ponownie Kowalczyk przy piłce, podaje do Malca, Wiśniewski prostopadłe zagranie w pole karne, coś nieprawdopodobnego! Malec z pierwszej piłki strzela przy słupku, ależ jakie podanie Wiśniewskiego, no asysta nieprawdopodobna, no palce lize, 3-0. Legia na kolanach, a my wciąż atakujemy, Tiru do przodu, Kowalczyk, zagranie dalekie na wolne pole do Stryjewskiego, czy będzie hat-trick? Nie, golkiper Legii górą, niewiarygodne. 74. minuta spotkania i Ronaldo Kamara zostaje zastąpiony przez Huberta Wieczorka. 79. minuta i zmęczonego Alarcona zastępuje Krysta Glisic. To już końcówka tego spotkania, bramkarz Legii jeszcze rozpoczyna grę dalekim wykopem na naszą połowę. Pol zgrywa do Makowskiego, ten podaje na prawą stronę do Strelca, ale Strelec przyspieszył, jest już w naszym polu karnym, dośrodkowuje, ale zablokowany spokojnie. Fabiano, jeszcze raz Makowski strzela, no niestety Petrowicz nie sięgnął tej piłki, trochę go oszukał, no i mamy bramkę honorową dla Legii. Trochę niepokojąca nasza postawa w ostatnich minutach tego spotkania. Znowu legioniści ruszają do ataku, a konkretnie Strelec przyspieszył, zagrywa w pole karne, Pol uderza, piłka trafia w słupek, no niewiarygodne byłoby 3-2, ale nie jest, bo to koniec tego spotkania. Wygrywamy ostatecznie w tym wielkim szlagierze Ekstraklasy z Legią Warszawa 3-1. Wynik w pełni zasłużony i jak najbardziej odzwierciedlający przebieg tego spotkania. Po obu stronach były również sytuacje niewykorzystane. Najbardziej zastanawia, że po raz kolejny Michał Stryjewski nie kompletuje hat-tricka z Legią, pomimo że miał wyborną jeszcze jedną sytuację. Wygląda jednak na to, że po raz kolejny nie chciał dobijać swojej matki Legii, która go wychowała, a my za to go bardzo szanujemy. Kolejne 3 punkty na naszym koncie, jesteśmy już samotnym liderem i czekamy tylko na reakcję kolejorza, który co najwyżej może tylko zmniejszyć swoje straty do nas. Pierwsza połowa tego spotkania może jeszcze nie była najwyższych lotów, ale druga odsłona tego meczu już nadrobiła to z nawiązką. Naprawdę świetne widowisko. No i jeszcze wyróżnienie dla zawodnika tego meczu, autora dwóch bramek, a więc Michała Stryjewskiego, na którym teraz jest skupiona cała uwaga wszystkich kibiców, mediów, no i oczywiście klubów zagranicznych, które są nim zainteresowane. Gdzieś tam w głębi serca odczuwamy smutek, bo jednak najprawdopodobniej wszystko w każdym razie na to wskazuje, że to był chyba ostatni mecz w naszych barwach Stryjewskiego. A Michał, no cóż, jak to on, pożegnał się z nami w najpiękniejszym stylu, w jakim potrafi, a więc strzelonymi bramkami. Że kurwa co? No ja nie wierzę, wszyscy kibice chyba przecierają w tym momencie oczy ze zdumienia. Stryjewski odrzuca ofertę kontraktu, jaką przedstawił Watford. No przecież wydawało się, że ten transfer jest wręcz przesądzony. Mało tego, wszyscy w klubie już dzielili te 150 milionów złotych, a co więcej, gdzieś dochodziły plotki, że już są zaawansowane rozmowy prowadzone z następcą Stryjewskiego. A tymczasem nasz Michał, ulubieniec wszystkich kibiców, przywiązany do barw klubowych, oddany naszemu Heniowi, postanowił pozostać w Krakowie. No kto by przypuszczał? No ale że taki Watford Najmocniejsza liga świata? No jak to jest możliwe? Aha, chwila, moment, no to przecież mamy tu rozwiązanie tej zagadki. Przecież Watford nie gra w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii, a zaledwie na zapleczu w Championship, a co więcej jest na 17. miejscu. No to ludzie, chwila, moment, no to umówmy się, no to grać w Championship, a w Champions League, no to jest mała różnica, nie? No przecież we Wiśle grając w Lidze Mistrzów Michał może się pokazać całej Europie, a w takim Championship, no nic, to już jest nieważne, a my się naprawdę strasznie cieszymy, że Michał postanowił pozostać z nami w Krakowie. Cała rzesza kibiców była pod budynkiem klubowym jeszcze tego samego wieczora i skandowała szczęśliwa imię Michała. Jest pięknie, Stryjewski zostaje z nami, no przynajmniej na razie, tak więc na spokojnie już możemy przygotowywać się do meczu rewanżowego w Lidze Mistrzów z Ludogorcem Razgrad. Kibice przewidują łatwe zwycięstwo, ale tu chyba chodzi bardziej o zwycięstwo w dwumeczu, bo czy wygramy ten mecz w Bułgarii? Wcale nie jest to takie oczywiste. Mamy jednak olbrzymią zaliczkę z tego pierwszego spotkania w Krakowie, dlatego w tym meczu możemy spokojnie dać szansę zagrać zmiennikom. Dlatego na bramce po raz pierwszy w tym sezonie Bykowski, w obronie po raz pierwszy Piotrowski, a na ławce rezerwowych rozpocznie ten mecz Alarcon, Dominik Malec oraz Piątkowski. Pomimo że nie wychodzimy od pierwszej minuty naszym najmocniejszym składem, to powinniśmy sobie poradzić, a przynajmniej nie przegrać jakoś wysoko. Zaliczka z Krakowa aż 5-0 powinna najzwyczajniej w świecie wystarczyć. No i wystarczyła jak najbardziej, nie mogło być zresztą inaczej. Co prawda w Bułgarii remisujemy 0-0, ale i tutaj była przewaga po naszej stronie. A z innych ciekawych rozstrzygnięć Borussia Dortmund co prawda wygrała na wyjeździe 1-0 z Feyenoordem Rotterdam, ale niestety nie wystarczyło to i w tym sezonie nie zagra w Lidze Mistrzów. Najważniejsze jednak, że my zagramy. Triumf w pierwszym meczu był kluczem do sukcesu, no i taka jest prawda, ten rewanż to była tylko formalność. Tak więc po raz drugi z rzędu dostąpimy zaszczytu gry w fazie grupowej Champions League. Pytanie tylko, na jakich rywali tym razem trafimy. No i jeszcze raz komplet wyników baraży o fazę grupową Champions League, a z ciekawostek to Szachtar, którego w zeszłym roku na tym etapie wyeliminowaliśmy, tym razem musiał uznać wyższość Kopenhagi. No i oczywiście klubowa kasa została zasilona tymi gigantycznymi pieniędzmi z Ligi Mistrzów. 68 milionów złotych, tyle wpływa na nasze konto. No dobra, pieniądze zaksięgowane, no to teraz już czas na wielkie emocje związane z losowaniem fazy grupowej Champions League. Jesteśmy losowani oczywiście z tego najsłabszego czwartego koszyka, ale co ważne, nasz współczynnik jest tutaj trzeci co do siły, po Red Bull Salzburg i Feyenoordzie Rotterdam, a więc nasza Wisełka nie jest już taka zupełnie anonimowa w Europie. No to puszczamy maszynę losującą w ruch, no i z niecierpliwością patrzymy, jaki przyniesie układ grup w tym sezonie. Trzeba sobie tu powiedzieć, że w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów no nie mieliśmy za wiele szczęścia w tym losowaniu fazy grupowej, bo z takimi gigantami jak Paris Saint-Germain czy Real Madryt no nie byliśmy w stanie nawiązać jakiejkolwiek rywalizacji.
A jak będzie teraz? PSG jest w grupie C na dodatek z Manchesterem City, a więc oby to nie była tylko ta grupa. Co innego grupa D, no ta się z kolei wydaje grupą marzenie. CSKA Moskwa, Real Sociedad i FC Porto, no tu moglibyśmy trafić. Tak więc spójrzmy, do grupy A trafia francuska Nicea, grupa B FC Kopenhaga, grupa C, uwaga, Feyenoord Rotterdam, ależ naprawdę ulga. Grupa D Sparta Praga, grupa E Red Bull Salzburg, grupa F Wisła Kraków, a więc jest już wszystko jasne, zagramy z Atletico Madryt, Liverpoolem i Klub Bruges. No to jeszcze raz już tak zupełnie na spokojnie spójrzmy na wyniki tego losowania. No ta grupa C wydaje się być naprawdę grupą śmierci. Paris Saint-Germain, Manchester City, a na dodatek jeszcze ten AC Milan. No gdybyśmy tam trafili, to by była naprawdę masakra. Natomiast najłatwiejszą grupą, no cóż, wydaje się ta grupa D, o której wcześniej była mowa. Najwięcej szczęścia z naszego koszyka miała Sparta Praga, że trafiła właśnie tam. Na co właściwie można powiedzieć o naszej grupie? No niestety nie za wiele dobrego, bo i Liverpool, i Atletico Madryt to zespoły poza naszym zasięgiem i marzenie choćby o drugim miejscu w tej grupie i wywalczeniu tym samym awansu do dalszych faz Ligi Mistrzów są marzeniem ściętej głowy i szanse są na to równe zeru. Wygląda więc na to, że musimy się skupić, podobnie zresztą jak w poprzedniej edycji Champions League, na walce o trzecie miejsce, tym razem z Klub Bruges. Naszych rywali w fazie grupowej tej edycji Ligi Mistrzów już znamy, a pytanie jeszcze brzmi, czy te kluby są aktualnymi mistrzami swoich krajów? Jak się okazuje, Liverpool nie, bo właśnie w zeszłym sezonie stracił tytuł mistrzowski na rzecz Manchesteru United. Atletico Madryt już tak, jest aktualnym mistrzem Hiszpanii, zresztą po trzech tytułach z rzędu Barcelony. Natomiast Klub Bruges, no tutaj mamy do czynienia z prawdziwym hegemonem Ligi Belgijskiej, bo już od 7 sezonów tytuł mistrzowski jest właśnie w rękach zespołu z Brugi. Krótko mówiąc, w Lidze Mistrzów czekają nas już wkrótce olbrzymie emocje, ale jak na razie wracamy do Ekstraklasy, bo tu czeka nas wyjazdowe spotkanie z Jagiellonią Białystok. Jak to tu piszą, zespół gospodarzy nie ma większych szans w trudnym spotkaniu na własnym boisku i tego będziemy się trzymać. Dopóki nie rozpoczniemy rywalizacji w Champions League, musimy jak najwięcej zgromadzić punktów w Ekstraklasie. Później będzie naprawdę ciężko. Zanim jednak wybierzemy się do Białegostoku, spójrzmy jeszcze raz na rozgrywki europejskie, jak radzą sobie pozostałe polskie kluby. No i niestety nie jest najlepiej, bo jak się okazuje, Lech Poznań po zaciętym dwumeczu barażowym przegrywa z tureckim Kayserisporem, no i tym samym nie awansuje do fazy grupowej Ligi Europy. Natomiast w walce o fazę grupową Ligi Konferencji Korona Kielce odpada z francuskim Olympique'em Lyon i tym samym nasz zaskakujący wicemistrz Polski żegna się już całkowicie z europejskimi rozgrywkami. A pamiętamy, najpierw w walce o Ligę Mistrzów odpadli z Dynamem Kijów, później Lech Poznań wyeliminował ich z rywalizacji o Ligę Europy, Aż ostatecznie nawet nie dostali się do Ligi Konferencji. Jest jednak i jasna strona mocy europejskich rozgrywek z udziałem polskich klubów. Oto bowiem Cracovia sensacyjnie wyeliminowała Galatasaray Stambuł, a więc potentata tureckiego futbolu, i tym samym awansowała do fazy grupowej Ligi Konferencji. Nasz Heniu, gdy tylko dowiedział się o tym fakcie, to z miejsca wysłał do klubu mającego siedzibę po drugiej stronie Błoń wyrazy uznania i szczere gratulacje. Tym samym poza naszą Wisełką będącą w fazie grupowej Ligi Mistrzów mamy jeszcze dwa polskie kluby w europejskich rozgrywkach na tym etapie. W fazie grupowej Ligi Konferencji zagra Cracovia oraz Lech Poznań. Popularne Pasy zmierzą się z irlandzkim Dundalk, Hertą Berlin i macedońską Szkendiją. Natomiast Kolejorz trafił do grupy ze Slavią Praga, z angielskim Bournemouth i AGF bodajże z Danii. No dobra, no to już wracamy z Europy do naszej ekstraklasy, bo jesteśmy już w szatni obiektów w Białymstoku przed pierwszym gwizdkiem sędziego w meczu z Jagiellonią. Poza składem meczowym oczywiście kontuzjowanym Mladen Devetak na ławce rezerwowych usiadł Ladislav Krejci, który jest wciąż w trakcie rehabilitacji. Mimo wszystko te osłabienia nie powinny jakoś znacząco wpłynąć na naszą siłę zespołu. Oczekujemy tutaj zwycięstwa. No i kurwa, mamy zwycięstwo. Przegrywamy z Jagiellonią Białystok 2-1. Kompromitacji dopełnia fakt, że w tym spotkaniu nawet prowadziliśmy 1-0 po golu Dominika Malca. No ale później po prostu pokpiliśmy sprawę i zwyczajnie się zbłaźniliśmy. W tej kolejce jeszcze nie grał będący za naszymi plecami Lech Poznań. Jeśli wygra swoje zaległe spotkanie, no to chcąc nie chcąc przeskoczy nas w tabeli i uplasuje się na pierwszym miejscu. I pomyśleć, pierwsze 6 meczy nowego sezonu wygrywamy, w jakich rozmiarach śrubujemy wynik, a teraz jedna kolejka i możemy być na drugim miejscu. Wisła Kraków rozczarowuje. No i rzeczywiście, a jeden z zawodników to nawet opowiedział historię, jak to Heniu po meczu wpadł do szatni, cały wściekły, rozgorączkowany, wychodził sam z siebie, rzucał bidonami, butelkami z wodą i dał do zrozumienia, co sądzi o całym tym zespole. No ale ja to nawet mogę zrozumieć, no przecież teraz na początku sezonu, kiedy powinniśmy budować przewagę nad resztą stawki i spokojnie później ciągnąć to podczas gry w Lidze Mistrzów, no to co my robimy? A szkoda kurwa gadać. No i tym samym tą bolesną wtopą z Jagiellonią Białystok, co ciekawe i nieprawdopodobne, kończymy naszą serię 26 meczów bez porażki w Ekstraklasie. No nic było minęło, wracamy już do naszych obowiązków klubowych, a tymczasem w sztabie szkoleniowym witamy nowego trenera. Jest nim Czech Paweł Nemeczek. Kiedy na początku tego okienka transferowego ściągaliśmy nowego pomocnika do naszego zespołu Czecha, Ladislava Krejciego, obiecaliśmy mu, że w niedalekiej przyszłości wzmocnimy nasz sztab szkoleniowy. No i proszę bardzo, udało się, na dodatek jego rodakiem, także chyba powinien być zadowolony. Zresztą nie tylko on, bo my również jesteśmy zadowoleni, a przede wszystkim nasz Heniu, bo Paweł Nemeczek, no to fachowiec pierwszej wody i na pewno przyda się w naszym zespole. A w międzyczasie sprzedaliśmy naszego Ukraińca Mykola Szaparenko. Ostatnio nie był zadowolony z gry w klubie, coraz częściej naciskał na transfer, chciał odejść z naszej Wisełki, a my postanowiliśmy nie robić mu żadnych w tym problemów. Dlatego też po dość krótkich zresztą negocjacjach ostatecznie Zatwierdziliśmy ofertę złożoną przez Aston Villa w wysokości 20 milionów złotych. Jakby nie patrzeć, Szaparenko to wciąż solidny zawodnik, a jego największy atut, no to niewątpliwie ta wszechstronność. Przecież może chłop grać od defensywnego pomocnika aż do pozycji środkowego napastnika. Mimo wszystko u nas z ostatnimi czasy raczej grywał okony, wykorzystywany był w systemie rotacji, tak więc nie mamy żalu. Tym bardziej, że rok temu pozyskaliśmy go z wolnego transferu, tak więc 20 milionów piechotą nie chodzi. Czas krótko podsumować sierpień w naszym wykonaniu, w którym przede wszystkim bez większych problemów awansowaliśmy do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Poza tym rozgrywamy 5 spotkań w Ekstraklasie, z których 4 wysoko wygrywamy i na koniec zaliczamy kompromitującą porażkę. Wyniki te jednak ostatecznie po 7 kolejkach dają nam 18 punktów i fotel lidera, jednak z przewagą zaledwie jednego oczka nad drugim Lechem Poznań. To wszystko w tym odcinku, już serdecznie zapraszam na kolejny, w którym czeka nas przede wszystkim ostatni gorący dzień okienka transferowego i będą transfery, obiecuję. A poza tym rozpoczynamy boje w Lidze Mistrzów. Czeka nas również mecz derbowy z Cracovią, a więc będzie się naprawdę mnóstwo działo. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, pozostawieniu łapki w górę, no i oczywiście komentowaniu. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!